Cześć wszystkim. To będzie haul. Nazywa się on Produkty kupione w lipcu, w miesiącu lipcu. Będzie ich dość dużo, bo słuchajcie, kiedyś poszłam do Rossmanna, miałam zamiar sobie kupić jeden produkt, szampon do włosów, a wróciłam z rachunkiem 150 zł. I niestety, dobrze, więc zacznę. Wczoraj kupiłam sobie takie prześliczne kolczyki. Naprawdę śliczne kolczyki. Już wam pokażę jednego. Wyglądają tak. Tło mają białe, na nich są takie, też mam niestety na laptopie. Już. Takie prześliczne kwiatuszki z takimi cekinami, takimi diamencikami w środku. Naprawdę przecudne, nie są ciężkie. Kosztowały mnie 6 zł i one były kupione w Krępnej na inscenizacji bitwy pod Grunwaldem. Naprawdę za 6 zł. Choć to nie są jakieś nie wiadomo jakie trwałe kolczyki. Wiem, że on się kiedyś tak rozwala, ale są prześliczne. Za 6 zł można było zaszaleć. Kupiłam jeszcze inne, ale to już nie w tym miesiącu. Pokażę wam kiedy indziej. Może zacznę od produktów do paznokci. Dzisiejszym lakierem, który mam tylko na jednej ręce, jest taki lakier do paznokci. Lakier do paznokci z Lovely. Taki piękny, kolorowy, koralowy kolor. To jest numer 242. Nazywa się Nail Enamel with Diamonds. 242. Słuchajcie, piękny kolor. Widzicie. Kiedyś byłam w Rossmannie, musiałam sobie kupić jakąś odżywkę do paznokci, bo moje paznokcie się strasznie zaczęły mi łamać. Wybrałam odżywkę z Lovely, taką białą, która odżywka z jedwabiem, odżywka o silnym działaniu, zapobiega łamaniu i przebarwianiu paznokci. W jej skład znajduje się m.in. jedwab, witaminy, filtry UV, czyli coś na lato. Jest biała. Po wymalowaniu jest taki przeźroczysty, ale lekka, jest właśnie lekki taki biały kolor. To są teraz produkty do włosów. Pierwszym szamponem, jaki kupiłam, bo jest szampon, no i są dwa szampony. Jest Dove Therapy do włosów farbowanych. Słuchajcie, ta butelka jest jej aż 400 ml. Zobaczcie, 400 ml. Jest bardzo dużo. Starcza też na bardzo, bardzo długo. Więc no, dla mnie nie ma nic lepszego.
Kupiłam go, bo był w promocji za 8 chyba 50. Normalnie jest to 10 zł. Kupiłam go, bo była promocja, jest ważna 12 miesięcy po otwarciu. Na pewno go zużyję, bo mi jest tylko potrzebny jeden. Następny szampon do włosów, o którym nie mogę się nic wypowiedzieć, bo to jest szampon, który mam pierwszy raz. To jest Pantene, to new, nowy szampon to new. Nature Fusion, dający widoczność mocno lśniące włosy, do włosów cienkich i delikatnych. Słuchajcie, on ma takie tu zielone opakowanie. W środku jest taki pomarańczowy. Naprawdę fajny. Jeszcze nigdy go nie używałam, ale jego zapach jest cudowny i myślę, że będzie fajny. Teraz odżywki do włosów. Kupiłam sobie też taką bardzo dużą odżywkę, odżywkę z Pantina. Jest jej aż 40 ml. To jest, ona jest do włosów suchych, zniszczonych lub łamliwych. Słuchajcie, ta odżywka jest świetna. Ją wystarczy nałożyć raz w tygodniu lub nawet na 2 tygodnie i ponosić ją do godziny czasu, spłukać potem włosy Wam się świetnie rozczesują. Włosy będą właśnie lśniące, będą wyglądały na zdrowe, nie będą się łamać. Cudo. Taka odżywka też z Pantina. Proste i gładkie, lekka odżywka, bez spłukiwania. Nakładacie ją kiedy chcecie, kiedy umyjecie głowę, zostawiacie ją na noc. Rano macie świetne włosy. Jeszcze jeden produkt do włosów, to jest Avonu. Nie wiem, jak się to czyta, nigdy nie umiem tego przeczytać. To jest nabłyszczający spray podkreślający kolor włosów. Tutaj są spryskane włosy. Będzie mieć takie bardziej lśniące. Bardzo dobry produkt. Może teraz pokażę Wam produkty do ciała. A, jeszcze jeden produkt. Produkt z Biedronki. To jest, nazywa się, jest to szampon, nazywa się PINO. To jest słodka oranżada. Tylko pół litra, 500 ml. Naprawdę, ja go kupiłam do czyszczenia paznokciów, ale moja siostra, która ma 7 lat, kocha go. Chcę teraz codziennie myć włosy, nie wiem, co z nim zrobić. Naprawdę. Już mi zużyła tyle tego szamponu, bo chlapie nim cały czas. Ale jest naprawdę świetnie, świetnie pachnie. Tak? Dobrze, teraz Coś mi się pokręciło. Następną rzeczą to też produkt z Biedronki. 8 nogi to zmywacz do paznokci, zwyczajny zmywacz do paznokci. I jeszcze moje jeszcze tam jest trochę rzeczy. Tusz do rzęs z Gosha. To jest Gosh Wonder Volume. Taki. Słuchajcie, ja go dostałam. On ma taką silikonową szczoteczkę. Widzicie? Bardzo dobrze, bardzo dobrze wydłuża. Odrobinę pogrubia rzęsy. Dobrze. To dla mnie jest dość dobry tusz. Słuchajcie, dostałam go, ale był kupiony na moje życzenie. Kosztował 45 zł. I nie ma jakiejś dużej różnicy w porównaniu z innymi tuszami, więc nie warto przepłacać. Pianka do włosów Tafta, 100% Shine, 10-karatowy blask, masking, to jest czwórka. Wiadomo, jak pianka do włosów nie wyjdzie, bo jest już na utracie. Kupiłam na początku listopada bardziej. Mydło biały jeleń jest dziennej pielęgnacji od alergenów, dlatego go kupiłam. Tonik serii No Problem, antybakteryjny tonik matujący z wzmocnionym działaniem ekologicznym, wyciągiem z mango, cynkiem oraz kwasem salicylowym i klarytynowym. To polecała Szuszczyna 13, Nevilazone do stóp. Szpongaż tyle po to się nakłada raz codziennie, raz dziennie na noc. Krem do depilacji Vanity Isany. Cudowna rzecz z Lirene. To jest Body Anti-Cellulitowy Program. Nawet ja to kupiłam jako skrab do ciała, bo nie było już nic innego i się zdecydowałam na to. Nie mam celulitu, co mam wam powiedzieć. Ale słuchajcie, to ma taki zapach, ma taki świetny zapach pomarańczy. Jakie to ma...
Duże, duże po prostu drobiny. Patrzcie. Ogromne drobiny. Czasem tak wam wyszorować całą skórę. Teraz to ja się wyprę. Płatki kosmetyczne i dwie szczoteczki oral B. Dzięki bardzo.